Guten Morgen, Leute! Zapraszam Was na nowego vloga i dzisiaj jedziemy do Dusseldorfu. Nasza pierwsza miejscówka w Düsseldorfie to remiza, ale nie strażacka, tylko ze starymi i bardzo nowoczesnymi samochodami. Jesteśmy w miejscu, gdzie, jak możecie zobaczyć, jest taka, powiedzmy, wystawa samochodów w dużej mierze vintage. No i jakbyście tam mieli na przykład 100 tysięcy euro, to niektóre z nich możecie kupić. Ale fajnie, że w sumie wpadliśmy na tą miejscówkę. W szczególności godna polecenia dla osób, które faktycznie siedzą w temacie samochodów. Ja bym chciała mieć takiego Volkswagena. Moi drodzy, tylko 70 tysięcy. Składamy się? Można w środku w karty grać. To jest samochód marzenie. Otwierasz tą maskę i żeby dostać się gdzieś tam do silnika, to po prostu musisz się cała wyłożyć na tym samochodzie. Nasz kolejny przystanek, centrum, Stare Miasto. Ja jestem pierwszy raz w Düsseldorfie, także szczerze powiedziawszy jestem ciekawa, jak to miasto wygląda. Chociaż powiem wam, że no Niemcy, Polska nie różnią się jakoś bardzo, więc dla mnie tutaj wszystko jest takie dosyć podobne. I szczerze powiedziawszy, gdyby nie, wiecie, te wszystkie szyldy reklamy, no to wręcz mogłabym powiedzieć, że jestem w Polsce. Natomiast no oczywiście osłuchuję się z językiem niemieckim, moim ukochanym. Także troszkę sobie pochodzimy, pozwiedzamy. My dzisiaj po prostu nie mamy zajęć, dlatego też zdecydowaliśmy się zrobić taką malutką wycieczkę właśnie do Düsseldorfu, ponieważ z Kolonii jest to 30 minut pociągiem. Generalnie Kolonia jest naprawdę takim bardzo fajnym miejscem wypadowym, nie tylko do okolicznych miast, ale również do okolicznych krajów. I mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach uda mi się również odwiedzić na przykład Amsterdam. Chciałabym pojechać do Luksemburga, do Paryża, także zobaczymy, jak to będzie. No w sumie teraz powinnam korzystać z dobrej pogody, ale też no nie chciałabym robić tego wszystkiego w jeden miesiąc, bo też mój portfel może trochę zapłakać. Ale mam nadzieję, że właśnie będąc tutaj na tym Erasmusie w Niemczech, będę mogła troszkę sobie popodróżować do tych krajów, w których jeszcze nigdy nie byłam. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w tej wspaniałej podróży. Ja czekam właśnie na moich znajomych, bo kupują wodę. W sumie jest nas tylko trójka. Basia z Polski, którą tutaj poznałam, i mamy Rodrigo z Meksyku, moi drodzy, którego zabieramy dzisiaj do polskiej restauracji. <laughs> Zobaczymy, co Meksykanin powie na temat polskiej kuchni. O wilku mowa, Basia to skacząca dziewczyna z mojego filmu. <laughs> Hi!
Cieć.
It sounds like cieć. Like.
Uczymy Rodrigo
Tak, tak.
nowych słów polskich. Naprawdę idzie mu całkiem nieźle. Pod koniec naszego Erasmusa to on już w ogóle będzie z nami normalnie płynnie mówić.
Ola, dobry nauczyciel.
Oczywiście, moi drodzy. Przez to, że jest tutaj bardzo dużo na przykład Meksykanów i osób z Hiszpanii, to ja powiem wam szczerze, mam wrażenie, że ja bardziej udoskonalę swój język hiszpański, którego w ogóle nie potrafię, niż język niemiecki. Po co tutaj un momento, un momento.
Un momento.
<laughs> Także ten niemiecki to powiem wam, że chyba będzie trochę kulał w porównaniu do niemieckiego.
Yeah.
Gdzie idziemy? Tutaj? Okej.
I try so hard to
Jak tutaj przyjechaliśmy, to takie nasze pierwsze wrażenie było, jakbyśmy byli w miejscowości nad morzem. Nie wiem, skąd nam się to wzięło. Natomiast teraz Basia powiedziała, że czuje się, jakby była gdzieś w Szkocji, w Irlandii.
W Szkocji, tak.
Ja nigdy nie byłam, więc w sumie nie mam porównania, ale wierzę ci na słowo, Basia. <laughs> Nie no, ale faktycznie jest taki bardzo kameralny klimat tutaj.
Klimat? No, jest super, w ogóle nie jak w kolonii.
Mhm. No tak, to prawda. Ale kolonia też jest 2 razy większa, więc...
No tak.
Znalazłam nam bardzo fajną miejscówkę na zdjęcia w Düsseldorfie. Jest tutaj taka ulica, która nazywa się Kiefernstrasse? Boże, nie jestem pewna. I wszystkie budynki tutaj mają takie jakby graffiti, malunki na ścianach. Kurczę, powinnam się jakoś była bardziej kolorowo ubrać. Nie przemyślałam tego, ale naprawdę, jeśli chcecie sobie zrobić jakieś takie fancy zdjęcia, to myślę, że tutaj jest to świetne miejsce. Test zupy ogórkowej.
<laughs> A, no,
Come on. O! <laughs> Przyszliśmy do restauracji polskiej.
Tak. Siedzimy, ale wiecie co, trochę nie czuć się. Ja nie czuję się jak w Polsce, ty?
Flaga polska powinna być na ścianie, oczywiście.
Tak, ale jest polska muzyka. Nie znam tych piosenek. Ola też nie zna.
Ja też nie. No już tak nas nie było długo w Polsce. Nowe hity się jakieś pojawiły.
Jezu, no, te 3 tygodnie w ogóle...
tak.
Znam to?
O! A co to? A to jest taka stara piosenka. Phil.
Tak!
Zespół mojego dzieciństwa. Tak, ale generalnie zabrałyśmy Rodrigo do polskiej restauracji, żeby spróbował polskich pierogów, także zobaczymy.
Jak anioła głos.
Pierogi.
Pierogi.
<laughs>
Pierogi z mięsem. Pani poleciła pierogi z mięsem. Dla chłopa.
Ty wziąłeś z kapustą, prawda?
Z kapustą.
Ja tak samo. A, bo to już prawie święta dla nas. <laughs>
Serdecznie witamy w naszej restauracji Kluska. U nas w domowej atmosferze mogą Państwo <laughs> spróbować nasze potrawy.
Nie.
Wow.
O.
Co sądzisz, Ola? What?
Piątka z plusem.
Piątka z plusem?
50 Mexican, 50 Polska. <laughs>
O.
O mój Boże, kocham. Ale mamy ucztę.
Cześć wszystkim. Witaj na moim meksykańskim vlogu.
Smacznego.
Really?
They're really good. Okay.
Dobrze.
Okej. We are listening.
Najlepsza rzecz w restauracji byla bez wątpienia Coca-Cola.
Wapienia.
<laughs>
Najlepszą rzeczą w restauracji była bez wątpienia Coca-Cola.
How dare you? You're not going back with us.
Ah, just kidding.
Cola.
<laughs>
My się tak starałyśmy z Basią.
No. Pierogi z mięsem.
Ale one serio były bardzo dobre.
No, really good people. <laughs>
Let's do the same with Spanish. Uno momento, uno
O, yeah.
Okay.
Un
momento.
Un
Un momento, un
momento.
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 Papacito.
<laughs> That's really embarrassing.
Boże, moi drodzy, my przyjechaliśmy do Niemiec, żeby uczyć języka niemieckiego, ale za nic w świecie tego nie dokonamy, bo my generalnie uczymy się każdego języka, tylko nie niemieckiego.
Tak. Niestety.
Ya no vuelves con nosotros. <laughs>
<laughs>
Okay, you understood.
Yeah. <laughs> Yeah.
Was it correct? Oh.
But it's ya no, es ya no. O sea, it's separate.
Ja, no okej.
Ja, no.
Es no, ya no, ya no vuelvo con ustedes.
Ja no conozco.
Nie. Padła mi bateria, oczywiście. To się nazywa bycie profesjonalnym youtuberem. Po co brać zapasową baterię? Ale mam nadzieję, że to, co nagrałam w Dusseldorfie, się Wam spodobało. Byłam wczoraj na niemieckiej imprezie urodzinowej, na której solenizant, jak i większość gości to byli właśnie Niemcy. I powiem Wam, że pierwsza rzecz, która jest po prostu taką nieprawdą, niemiecka punktualność, moi drodzy, to nie istnieje. Niemcy nie są w ogóle, w ogóle punktualni. Goście zaczęli przychodzić po 2, po 3 godzinach od rozpoczęcia imprezy i ja byłam taka: czemu się aż tak bardzo spóźniacie? Ja rozumiem, że wiecie, jak przychodzicie na imprezę, to chcecie, żeby ona już tam gdzieś była trochę rozkręcona, no ale skoro większość gości przychodzi tak późno, no to ta impreza nie ma jak się szybciej rozkręcić. A co jeszcze ciekawsze, goście przed twoją imprezą urodzinową mają befora i piją w ogóle gdzieś indziej. Po prostu chcą przyjść na imprezę już tacy lekko wstawieni. Natomiast powiem wam szczerze, że z takiej mojej perspektywy polskiej, ale też z takiej perspektywy powiedziałabym solenizanta, to no nie wiem, mi by chyba było tak trochę przykro, że goście jakby przychodzą na moją imprezę już po jakiejś imprezie i czułabym się tak, jakby oni po prostu poszli na tą imprezę wcześniej, bo wiedzieli, że na mojej nie będzie wystarczająco dużo zabawy. Chociaż rozmawiałam z jednym Niemcem z Münster, to jest jakieś, nie wiem, 100 kilometrów stąd chyba. I on powiedział, że u nich też czegoś takiego nie ma i że on też jest czymś takim zaskoczony. Także nie wiem, o co tutaj chodzi, ale generalnie średnio mi się podoba taka praktyka. Także goście, których ja będę zapraszać na moje urodziny, moi drodzy, błagam, nie róbcie sobie befora przed, bo no nie wiem, jakoś to tak nieuprzejme jest dla mnie. No ale dobra, wiecie, co kraj to inny obyczaj i w sumie, no skoro tutaj jestem, to muszę się do tego <laughs> przyzwyczaić. A kontynuując jeszcze temat z poprzedniego vloga, bo pytałam się Was o stronę do nauki języka niemieckiego, które mi polecacie, to znalazłam taką jedną, która nazywa się Deutsch Info i która jest darmowa, moi drodzy, także to jest naprawdę bardzo duży plus. I są tutaj kursy od poziomu A1 do poziomu B2. I naprawdę jest to całkiem fajnie zrobione, w szczególności jak chcecie popracować nad słuchaniem, nad słownictwem, to myślę, że może być to dla Was coś dosyć pomocnego, z tego względu, że po prostu w każdym rozdziale jest jakaś słuchanka. Także no, można się z tym językiem niemieckim naprawdę osłuchać. I do tego też jest właśnie parę tutaj jakichś zadań, takich wiecie, typu prawda, fałsz, albo że trzeba uzupełnić lukę. Także to tak dla zainteresowanych nauką języka niemieckiego. Ja też będę szukać dalej, więc na pewno na bieżąco we vlogach po prostu będę Wam dawać znać. Powinnam w ogóle pójść dzisiaj zrobić pranie, bo już tak powoli kończą mi się ubrania. W szczególności, że zrobiło się zimno i ja jestem tak średnio przygotowana na taką pogodę przejściową. W sensie ja mam rzeczy albo takie na lato, albo takie już naprawdę na chłodne dni, więc tak teraz nie za bardzo wiem, co mam ubierać, w szczególności w ogóle jak pada. No to jedyne buty, jakie ja wzięłam z Polski, to są Conversy i Adidasy. Także świetnie się przygotowałam, naprawdę. Natomiast prania chyba jednak dzisiaj nie zrobię, bo zawsze są w weekendy kolejki, znaczy kolejki, po prostu trzeba zazwyczaj czekać, w szczególności na suszarkę, bo suszarek jest mniej. Ktoś w ogóle zadał mi pytanie pod ostatnim filmem, gdzie jest pralka w tym mieszkaniu. Nie ma pralki. Mamy na cały akademik udostępnioną pralnię, więc tam po prostu chodzimy z naszymi rzeczami. Natomiast no, nie jest to najtańsza impreza, ponieważ zrobienie całego prania z suszeniem kosztuje 5 euro. Także dosyć sporo, dlatego też ja po prostu zbieram jak najwięcej rzeczy mogę i dopiero jak faktycznie już mam cały wsad, to idę to pranie robić. Ale dobra, przypuszczam, że jeszcze z jedną bluzkę znajdę, to chyba aż takiego dużego problemu nie ma. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten vlog się Wam spodobał, że spodobał się Wam Dusseldorf, bo mi naprawdę bardzo i Nie chcę być niemiła, ale chyba nawet bardziej niż Kolonia, bo Kolonia jest niestety takim dosyć szarym miastem. No i co, widzimy się niedługo ponownie w kolejnym filmie na moim kanale, także do zobaczenia i cześć! Auf Wiedersehen! <laughs>